Hej, dzień dobry. Witajcie, kochani. Wybaczcie mi, że sceneria jest taka, jaka jest, ale ładuję telefon. A poza tym miałam bardzo ciężką noc. Śniły mi się koszmary. Już drugi tydzień z rzędu praktycznie mam koszmary. Nie dosyć, że nie mogę spać tak, jakbym chciała, to jeszcze mam koszmary. I po prostu jestem tak umęczona samą tematyką tego koszmaru, że po prostu nie jestem w stanie usiąść do stolika i usiąść i nagrać przy stoliku. Także wybaczcie, że nagrywam z łóżka, ale po prostu tak mi jest najlepiej. A poza tym jest zimno, bo jest nienapalone. Jest mi zimno i jeszcze nie byłam pod prysznicem, bo chwilę temu się obudziłam, a dostałam przekaz z kronik Akaszy o tematyce bliźniaczych płomieni, więc postanowiłam, że po prostu usiądę i, i nagram po prostu z łóżka. Dobrze, słuchajcie, tematyka dotyczy na, na chwilę obecną przerabianie procesu, ale nie w kontekście duchowym już, tylko w kontekście, Jezus, o, tylko w kontekście trzy D. Góra się czepia mm, tego, że niektóre osoby ugrzęzły w trzy D. Yy, wróć, że ugrzęzły duchowo, a nie robią postępów w trzy D. Że wszechświat dawał multum szans na to, żeby energie duchowe z energiami fizycznymi zostały wyrównane na sto procent. Yy, pokazali mi obraz, zapytali się nawet i powiedzieli, że nie są zadowoleni z efektów, że było bardzo dużo czasu, żeby to wszystko nadrobić, odrobić, ponaprawiać. Nie są zadowoleni z efektów. I y, sytuacja wygląda tak, że po prostu musicie pootwierać swoje czakry serca na oścież, ponieważ macie pozamykane, kochacie bezwarunkowo, ale z poziomu ego, ze strefy komfortu, tak jak wam jest wygodnie, a ograniczacie potencjał łącza bliźniaczych płomieni. Jeżeli będziemy takie rzeczy robić, no to będziemy całe życie do dziewięćdziesiątki przerabiać proces, będą opóźnienia, będą stany lękowe. Ja, ja miałam stany lękowe dzisiaj rano, yy, ataki paniki i to się nigdy nie skończy. To będzie niekończąca się, niekończący się horror. Tak jak horror to, co mi się dzisiaj śniło, bo mi się śniło właśnie, że ten mężczyzna mnie gonił, próbował mi zrobić krzywdę.
No mi się śniło tam, że moi rodzice, dzwoniłam do moich rodziców, moi rodzice nie chcieli mi pomóc. Yy, No, Jezu, to było straszne. No, naprawdę. Mam takie ostre te, te, te koszmary. Ostre, takie bardzo bombardujące, bardzo dużo energii. Mówię, jak już się budzę zmęczona, to bardzo dużo energii mi biorą mm, te koszmary, nie? Także tak. Boże. O, musicie otworzyć swoje pole serca na doświadczenie w trzy D. Na to, żebyście, do... wierzcie mi, że nie pożałujecie. Na miłość wielowymiarową. Na miłość, która jest stała, trwała, wieczna, tak? Na związki. Jeżeli otworzycie pole serca, zaczniecie przestać kłócić serce z rozumem, przestać wypierać, przestać się zapierać, wierzgać i powstrzymywać tą relację, brać tylko z tej relacji bonusy w postaci duchowej, a nie robić nic w trzy D, to wierzcie mi, dostaniecie taki wpierdziel od wszechświata, że się w drzwi nie zmieścicie. To jest po pierwsze. Po drugie, wasz bliźniak, ja jadę z kroniki Akaszy teraz, nie? Wasz bliźniak nie jest waszym niewolnikiem. Po drugie, zaniżacie błogosławieństwo łącza bliźniacze płomienie do energii trzy D. A to nie o to chodzi. To ma być spójne. trzy D ma być spójne z duchowością. Jeżeli nie będziecie w stanie wyrównać energii do tego stopnia, że jeżeli się widzicie i nie rzucacie się sobie w ramiona, tak jak to robicie duchowo, oni nie będą zadowoleni i nie przestaną się czepiać. Więc dla świętego spokoju usiądźcie, zróbcie sobie rachunek sumienia, przemyślcie, jakie, jaka tematyka była zaniedbywana przez waszą strefę komfortu, jak zaniedbywaliście, bo taka jest prawda. Jeżeli zaniedbywaliście proces, zaniedbywaliście swoje, swojego bliźniaka, swój bliźniaczy płomień. Ja nie mówię i nie wątpię w prawdziwość waszych uczuć i emocji do siebie nawzajem, ale albo będzie portal otwarty i będą kontro-, bo wiecie o tym, nie? Że góra, my nie mamy jakby, nie, my nie jesteśmy tylko obserwowani z poziomu tu duchowego i trzy D. Nie. My mamy normalnie robione skanery. Nie wiem, czy wiecie, gdzie są otwarte portale energetyczne. Każdy ma i ka-, każdemu człowiekowi, który jest w procesie bliźniaczych płomieni, jest badany skan na zasadzie tego, jaka jest szczerość serca z rozumem, na jakim poziomie jest odnośnie procesu I na jakim poziomie jesteśmy w stanie dostać realizację procesu z bliźniakiem. To nie są przelewki. Ja mam, jestem skanowana średnio co drugi dzień. Codziennie chyba nie, bo tak aż tak tego nie kontrolowałam, ale na bank jestem co drugi dzień. Tym mówię, zależy też, jeżeli dostaję, aha, no już wiem, jeżeli dostaję przekaz z kronik Akaszy, to znaczy, że był robiony skan, my jesteśmy nieświadomi tego skanu. Nie do końca. Znaczy ja, ja na przykład wiem, nie? Ale wy zależy, bo jeżeli macie pozamykane pole serca, to możecie nie być świadomi tego, że jesteście tak, tak, yy, mówię, łącze bliźniacze płomieni jest błogosławieństwem i góra nie pozwoli na to, żeby zaniechać, zanieczyszczać i zabierać tylko to, co jest dla was komfortem i zaniedbywać bliźniaka. To nie o to chodzi w łączu bliźniaczy płomieni, żeby tutaj wiecznie było męczenie, wypłakiwanie i przerabianie negatywnego procesu. Góra nie chce, żebyście cierpieli. Góra chce, żebyście mieli siebie na wyłączność. Żebyście mieli miłość, jakiej nigdy w życiu nie doznaliście, poczucie bezpieczeństwa, szczęście, ochronę, jakiej nigdy nikt wam nie dał, nawet własna rodzona matka, która być może, nie wiem, urodziła was, karmiła was piersią, nie wiem, głaskała się po brzuchu, gdy, gdy was nosiła w sobie, ale to nie jest, to była też miłość z poziomu ego, której jesteście nauczeni, a której musicie się wyrzec po części dla doświadczenia łącza bliźniaczych płomieni. O to tutaj chodzi w tym wszystkim. Żeby doświadczać na wielu poziomach, a nie skubać jak kurczaka, tylko to, co potrzebujecie i ja idę dalej. A mam w tyłku to, że ty czujesz się zaniedbany, zaniedbana. Bo to nie jest miłość bezwarunkowa. To jest miłość z poziomu ego, którą musicie przerobić na miłość bezwarunkową, na otwarte pole serca. Nie muszę tu chyba wspominać o zaniechaniach w kontekście tego, czy oboje dajecie tyle, na ile oboje tego chcecie. Jeżeli jest szczera wymiana komunikacji pomiędzy wami, czy na poziomie duchowym, czy na poziomie fizycznym, a nie spełniacie próśb, standardów osoby, która do was mówi, która was o to prosi, która kocha was z perspektywy miłości bezwarunkowej, która nauczyła was doświadczać, otworzyła was na to, a wy jakby nadal siedzicie przy swoim, no to jakby no o czym my tu mówimy?
Jak możecie się sugerować, że jesteście w łączu bliźniaczym płomieniu, że kochacie tą osobę bezwarunkowo, skoro nie słuchacie, co ona do was mówi? Tak? To jest tak samo jakby wychowywać dzieci, a nie dostosowywać się, a nie dostosowywać się do ich potrzeb, do zmiany, nie wiem, pieluchy, do, do, do karmiania, do... To w końcu dziecko padnie. I to nie, że nie będzie z waszej winy, bo to będzie z waszej winy. Musicie wziąć odpowiedzialność za proces. Na sto procent. Dopóki jeszcze dostajecie szansę. Chyba na razie tyle. Nie czuję, żeby mi tu jeszcze coś przychodziło. Aha. Jeżeli y, czujecie, że to już jest czas, żeby puścić, to nie przeciągajcie na czasie tego. Przestańcie dawać od siebie ćwierć, a zabierać wszystko, co dostajecie. Macie przestać rościć sobie prawa, egoistyczne prawa do procesu. Proces ma być i odbywać się w szczerej miłości pola serca, z miłości bezwarunkowej, na pełnych obrotach, na pełnym zaufaniu, na pełnym dawaniu i braniu, a nie na zabieraniu tego, co jest dla was najlepsze. No, czuję, że się, że się cię wkurzył. Czuję. Agresor. Po to, jeszcze tu słyszę, że po to macie ciała, tak? Żeby właśnie czerpać <clears throat> egzystencję z ciał, bo to ciała mają najwięcej pracy, jeżeli chodzi o rozjaśnienie tego wszystkiego. Już biopole. Duchowość była do pewnego momentu. Teraz już jest czas na fizyczność. Już dawno jest czas na fizyczność. Dawno jest czas na fizyczność. I pamiętajcie o tym, że tak długo jak, będzie jak będziecie skrobać marchewkę gdzieś w ukryciu, tak długo będziecie zostawać po głowach. Wszechświat wam nie odpuści.
Wszechświat wam nie odpuści. Musicie być odpowiedzialni za swoje zachowanie, za miłość, jaką dostaliście i za drugą osobę. Nie może być tego typu sytuacji, że czerpiecie korzyści duchowo, a fizycznie wasza osoba jest pozostawiona na pastwę losu. Coś musiało chyba być grubo z tymi stanami, stanami lękowymi, bo yy, już któraś osoba też z rzędu mi pisała właśnie na grupie, a już wiem, o co chodzi. Bo mnie nie ma i yy, mnie nie ma, ale też wiem, że portale będą otwierane za chwilę znowu chyba. Albo już jest otwarty, albo będą otwier- otwierać portal i będą kontrolować, ale wydaje mi się, że oni nie są zadowoleni z efektów. Tylko nie wiem czemu. Co tu znowu przeskrobali bliźniaki, że wszechświat się wpienił? Coś się musiało znowu na świecie wydarzyć, że się procesowo pozaniżali, tylko ciekawe co. Dobrze, kochani, z mojej strony chyba to wszystko, ale mi się zimno robi. Uuu. Ale mi zimno. Ym, z mojej strony to wszystko. No, nic więcej już nie słyszę. Na szczęście nie musiałam iść na dwunastkę. Uff, chociaż to. Dobra. Proszę Was, weźcie sobie do serca te słowa, ponieważ mówię, to był przekaz właśnie z kronik Akaszy. Mm, weźcie to na poważnie. To nie są żarty. Naprawdę to nie są żarty. No. Okej, życzę Wam miłego dnia i spokojnych procesów. Dokończenia. Aha. Nie wiem, czy wiecie, maksymalny czas na przerobienie procesu łącza bliźniaczych płomieni, żeby było wyrównane zarówno z kontekstu fizycznego, jak i z kontekstu trzy D, maksymalny czas na przerobienie procesu, powtórzę, jest, uwaga, od roku do trzech lat.
Od roku do trzech lat. Jest czas na, na przerobienie procesu, na zamknięcie procesu, przerobienie, zamknięcie procesu. Od roku do trzech lat. Od roku do trzech lat. Jeżeli są opóźnienia yy, losowe, chociaż to się bardzo rzadko zdarza, praktycznie wcale, yy, Wszechświat daje szansę jeszcze dwa lata. Dwa lata. Ale jeżeli do tego czasu człowiek sam nie przerobi procesu, no to albo jest odcięcie, albo tutaj, to zależy też od wibracji, nie? Czy tutaj jest przeznaczeniowo, czy, czy jakby, no, nie? Matrycę. Od roku do trzech lat dawają taką nagonkę do dwóch, pięć, nie? Ale to jest w wyjątkowych przypadkach. Jeżeli już są opóźnienia i te opóźnienia się systematycznie powtarzają, jest walone z ego, zabieranie to, co jest korzystne, a nie dawanie tego, co jest, co powinno być fizycznie zrobione, no to tu już się zaczyna być sprawa na ostrzu noża, nie? No. Wtedy jest znowu sprawdzanie, skanowanie, dobieranie tego, co jest lepsze. No i tu nawet nie chcę myśleć dalej, nie? Bo my już, u nas to już raz było. U nas samych już to raz było, nie? A tu wiem, że u osób, które prowadzę, też się zdarzało, że były odcięcia. U niektórych się te odcięcia systematycznie powtarzają, ale jest to na korzyść idzie, bo faktycznie wzięli się w troki i, i naprawiają to wszystko, nie? Także no, tam chyba dwa przypadki. Mhm. Także tak, proszę Was, miejcie to na uwadze, proszę Was. Będziecie płakać, wierzcie mi. Będziecie płakać rzewnymi łzami. Proces bliźniaczych płomieni nie ma być kojarzony tylko i wyłącznie z cierpieniem. Proces bliźniaczych płomieni jest po to, żebyście otworzyli się na doświadczenie, żebyście zaczęli doświadczać, żebyś, żeby była pomiędzy wami równowaga w dawaniu i braniu, żebyście doświadczyli duchowej i fizycznej miłości, o jakiej nigdy w życiu nie mieliście pojęcia, aby to dostać, to utrzymać, abyście byli pod ochroną, abyście już nigdy nie zaznali cierpienia.
Pod żadnym kątem. Żeby już nigdy nikt nie wyrządził wam żadnej krzywdy, ani emocjonalnej, ani fizycznej. Potrzebujecie z siebie nawzajem bardziej niż jesteście w stanie to pojąć z poziomu ludzkiej istoty. I miejcie na uwadze to, że jeżeli robicie krzywdę bliźniakowi, wszechświat wam to odbije. Myślę, że chyba wszystko, bo już nic więcej nie słyszę. Nie. Tylko słyszę, że macie być dla siebie tak dobrymi ludźmi, jakimi nigdy nie byliście dla żadnej innej osoby na świecie. Oprócz swoich wspólnych dzieci, no i siebie nawzajem. Chyba wszystko. Nie słyszę już nic. Chociaż głowa mnie boli, ale to pewnie jeszcze coś będzie. Jeszcze chwilkę poczekamy. Nie, chyba już nic. Tylko tyle, że tu jeszcze czuję, że i słyszę, że żeby brać się za przerobienie procesu. Jeżeli oni zobaczą, że duchowość i fizyczność jest na tym samym poziomie, przestaną się czepiać. Aha, dobra. I ma to być dialog z perspektywy takiej, jak jest duchowość pomiędzy wami na ten moment. Nie udawanie, nie zakłamywanie, nie robienie jakby... Ma to być autentyczne. Tak jak jest duchowo, to tak, żeby było w trzy D. To oni tam chyba mówili, nie? Że na zasadzie rzucenia sobie siebie w ramiona, pokazanie światu tej miłości, ujawnienie tej miłości przede wszystkim. Wszechświat nienawidzi tajemnic.
Zwłaszcza jeżeli chodzi o łącze bliźniacze płomieni. Żeby tutaj wszystko było klarowne, żeby świat widział, żebyście pokazywali światu, że ma, żebyście chwalili się tym, że dosięgnęliście perspektywy miłości bezwarunkowej, żeby otworzyć ludzi na to, że ci, którzy nie mają szansy na bliźniacze płomienie, żeby być może iskierka nadziei uroiła się w ich sercach i być może, żeby doświadczyli cudu, jeżeli nie mają szansy na bliźniaka, to żeby mieli szansę na dowartościowanie miłości do drugiej osoby. Żeby każdy mógł dostać szansę. Bliźniacze płomienie mają uczyć miłości ludzi na ziemi, żeby świat stał się lepszy. Póki jeszcze jest szansa i póki jeszcze jest czas. Tak słyszę teraz, zanim będzie za późno. Trzy kropki. Jeszcze słyszę, że wasze relacje mają być relacjami autentyczności, przy których właśnie ludzkość i osoby trzecie mają otworzyć, maj, mają stać się lepszymi ludźmi. Macie pokazywać światu waszą emocjonalność, wasze więzi, waszą miłość, wasze połączenia. Macie ich uczyć miłości na, na wielu poziomach. Mhm. Chyba portal jest dzisiaj otwarty. Mam mega intensywny przekaz. dwadzieścia trzy minuty, no zeszło trochę. A już mi trochę uciekło, już mi trochę, już mi trochę informacji uciekło. Ale jeszcze ten. Także tak. Także tak. Macie się obnosić, obnosić po prostu się z miłością do siebie nawzajem i z szansą, jaką dostaliście. Macie czucie osobami, na to z poziomu ego możecie sobie pozwolić, że macie się czuć osobami dowartościowanymi przez wszechświat i przez wasze osoby.
Na to z poziomu ego możecie sobie pozwolić. Reszta na poziom ego nie ma miejsca. Ma być szczerość, otwartość, miłość, zaufanie, troska, realizowanie współpracy. Nie ma miejsca na odgradzanie się od procesu, od prośby drugiej osoby i nie ma miejsca na egoizm, na, na, wybr- na wzbranianie się od tej relacji. Nie ma już na to czasu, nie ma już na to miejsca. Dobra, koniec. Mi się w głowie kręci. Dobrze, kochani, mam nadzieję, że przekaz będzie jasny i klarowny i że dużo Wam to rozjaśni. Pozdrawiam, ja muszę się jeszcze teraz wyciszyć. Muszę iść pod prysznic jeszcze. Chociaż pewnie zamarznę, wychodząc z łóżka do łazienki, ale co tam. Buziaki, pozdrawiam.